Chief Gaines, you have over six hundred documented rescues. That's pretty impressive.
Harrison said you're taking off with Blake for a few days.
Yeah, tomorrow I'm gonna drive her back up to school.
Right, really.
No, Emma. Emma. Emma!
Państwo. Sześć lat Brad Peyton, amerykański reżyser, realizował produkcję o dziwnym tytule, wielu kojarzącym się z popularną grą komputerową. Twórcy San Andreas nie zapomnieli jednak o ciekawej historii i fajnych bohaterach. I to może być największą siłą tego filmu. Jest to opowieść o dzielnym ratowniku i pilocie helikoptera, który w czasie olbrzymich trzęsień ziemi decyduje się na uratowanie swojej rodziny. Obok imponujących i niesamowitych efektów specjalnych jest w tym filmie właśnie miejsce na humor młodych aktorów i historię, w której czuć epicki oddech wielkiej przygody. Na ten trójwymiarowy dramat katastroficzny zapraszamy już od piątku, piątego czerwca na godzinę dziewiętnastą do Kina Kosmos.
I'd be safe and warm if I was an island.
We can't stop it. We can't prepare for it.
California dreaming of
It will be a global event.
such a winter's day.
I love you, Dad.
Don't you quit on me!
I'd be safe and warm if I was an island.